Witamy ponownie na Santorini w miejscowości Oia, Ia. Kolejny dzień, jest bardzo gorąco. No i co, chcesz coś powiedzieć? Zacząć jakoś o tej sesji, bo dzisiaj mieliśmy sesję zdjęciową.
Tak, dzisiejszy dzień zaczęliśmy od porannej sesji.
Chodź z mojej prawej strony, będzie się lepiej widać. Opowiadaj.
Dzisiejszy dzień zaczęliśmy od porannej sesji zdjęciowej. O 8:30 poszliśmy z fotografką właśnie tutaj w takie najbardziej popularne miejsce na Ia, Oia, porobić zdjęcia.
Póki jeszcze nie było gorąco, także jak macie w planach taką sesję zdjęciową, to polecamy wam właśnie zrobić ją w godzinach 8 rano, nie? To jest taka dobra 7, 8, to słońce już tak zaczyna wychodzić, jest już dosyć wysoko i to jest dobry czas, bo później już tłumy są.
7, 8, coś takiego. Tak, bo na przykład teraz o godzinie 14:15, już nawet pomijając tłumy, bo oczywiście, że są tłumy, to słońce tak parzy, że naprawdę ciężko by było stać w miejscu i robić zdjęcie w słońcu, bo naprawdę jest tu strasznie gorąco, a o 8 to jeszcze wiadomo, słońce jest trochę schowane.
I tutaj możliwe, że zdjęcia już będziemy mieli, także gdzieś tutaj wam te zdjęcia wstawimy, sobie zobaczycie. No i co, idziemy coś teraz zjeść.
Idziemy na kebaba.
Idziemy na kebaba, tak najedliśmy się już tego greckiego jedzenia. Też jakieś tam były, co my tam jedliśmy? Jakieś sałatki greckie. Co my tam jeszcze jedliśmy? No to co widzieliście na filmikach, na vlogach, myślę, że wszystko co było, to wam pokazaliśmy. Teraz idziemy kebaba, zachciało nam się kebaba, a później idziemy w kierunku plaży, na której byliśmy już wcześniej, tam gdzie jest mało ludzi, gdzie jest płasko, nie ma tych wszystkich kamieni takich wielkich i można normalnie wejść spokojnie sobie do wody. Także jeszcze na koniec wam pokażę widoczek. Tutaj jest miasto. No i co, lecimy, także do zobaczenia później. Słuchajcie, tutaj byliśmy wczoraj, bo chcieliśmy zjeść sobie w takiej restauracji Roka, tak? Ta restauracja się nazywa, ale stwierdziliśmy, że jednak pójdziemy gdzieś indziej ze względu w sumie na ceny, nie? Znaleźliśmy coś tańszego. I po drodze znaleźliśmy taką fajną uliczkę. Thank you. Po drodze znaleźliśmy taką fajną uliczkę i tą uliczkę zaraz wam pokażemy.
Okej, więc już jesteśmy w tej uroczej uliczce i właśnie ta droga prowadzi do restauracji Skala, w której wczoraj jedliśmy. I wybraliśmy sobie sałatkę grecką, która była przepyszna. Łukasz jadł grecką musakę, a ja jadłam kurczaczka i naprawdę klimat restauracji bardzo fajny, jedzonko bardzo dobre. Jeśli znajdziecie fajny stolik, to możecie mieć też widok na kalderę, nam się niestety nie udało. I teraz właśnie pokażemy Wam tą uliczkę, którą wczoraj szliśmy. Tutaj na górze rośnie bugenwilla, jest jej bardzo dużo.
Zobaczcie. A jeszcze co do tych greckich dań, to ta musaka to jest to, co to jest? Ziemniaki? Ziemniaki, mięso i serek.
Zapiekanka taka.
Taka zapiekanka, tak, jakby ktoś nie wiedział. No i zobaczcie, tutaj jest ta uliczka i u góry bugenwilla sobie rośnie.
Także wygląda to naprawdę pięknie.
Okazało się, że do kebaba jest mega kolejka, prawdopodobnie jest to jakiś tam tradycyjny kebab tutaj na Santorini. Uznaliśmy, że nie mamy tyle czasu, żeby czekać godzinę w kolejce, więc wstąpiliśmy...
Kolejka to była gigantyczna.
Więc wstąpiliśmy do marketu po prostu zwykłe rogaliki, kanapki.
Tak, także mamy
I tak, mamy taką zwykłą kanapkę z kurczakiem.
coś takiego.
I mamy też takiego croissanta, także teraz zjemy i ruszamy na plażę. No cena kanapki takie
Od 4 do... Pół, od 1 do 10? 4?
od 1 do 10 cena kanapki to 4. Bo jest taka zjadliwa i w ogóle spoko jak za 2 euro, tak sobie wiecie, wziąć szybko.
Sosu dużo ma, nie?
No właśnie mało sosu, bo jest tutaj końcówka może i ma dużo sosu, ale ogólnie kanapka dosyć sucha. I taka wiecie, na zimno, no to wiadomo, na zimno kanapki nie są za dobre. Więc no daję takie 4, w ogóle serek, kurczak, sosik. W ogóle jest spoko, ale...
Daję radę. Ty jesteś chyba najlepszym oceniatorem jedzenia, nie? Rozgadałaś się o tej kanapce na minutę. Ale dobra. Co do mojego ciastka, to też było spoko. W razie jakby nam nie smakowało, to mamy tu z tyłu towarzysza, który by na pewno chętnie to zjadł. Zobaczcie, jak sobie śpi.
Wrzuciłam mu kawałek kurczaczka.
Tak?
Ale nie zjadł, jeszcze śpi.
A faktycznie, <laughs> czemu to zrobiłaś? Chyba najedzony. Dobra, także pojedliśmy i myślę, że możemy iść już na plażę.
Tak wygląda droga na naszą plażę. Idziemy przez taki kanion, przez takie wysokie góry.
Nie zdradzaj naszej plaży. Nie zdradzaj, gdzie ona jest.
Tak, i jeszcze może tak z 7 minut i będziemy na plaży. Taką właśnie mamy drogę na plażę. Jest dosyć stromo, niebezpiecznie, kamieniście. Ale jak widać, już tam zaraz jest brzeg, także zaraz usiądziemy, rozkładamy się.
A co do Grecji, to jest jeszcze tutaj bardzo dużo śmieci wszędzie. Nie zauważyliśmy.
Tak, Grecy to śmieciarze.
Znaczy niekoniecznie, nie wiadomo czy Grecy. Podejrzewam, że to bardziej chodzi o turystów.
No, pewnie turyści. Jest mało śmietników, nie ma gdzie za bardzo wyrzucać śmieci i ludzie po prostu, wiecie, gdzie popadnie, wrzucają.
Sami mamy problem, bo zjedliśmy jakieś tam rogale.
Tam był śmietniczek po drodze, ja wyrzuciłam kanapeczkę, woreczek.
A ja nie wyrzuciłem. No w każdym razie jest bardzo mało tych śmietników. No nie powiesz, że nie.
No, jest bardzo mało śmietników. Dobra, schodzimy sobie spokojnie, żeby nie stała nam się krzywda i widzimy się na plaży.
Pokaż jeszcze tą plażę tak, że jest tutaj mało ludzi bardzo.
Tak, to jest bardzo mało ludzi, jest bardzo spokojna plaża.
Ile tam? 3 osoby?
I jest taka bardzo słoneczna, tutaj raczej się cienia nie znajdzie, więc to może być problem i plus. Ale na co, idziemy.
To się kameruje! Uwaga, Paulina nie może wejść do wody, bo jest jej za zimno.
Prawda, Łukasz Też nie wchodzi.
Jest czerwiec już prawie, koniec maja, a Paulina nie może wejść do wody, bo jest jej za zimno. W sumie to mi też, no to racja akurat.
Prawda.
I nie wiem, czy o tym mówiliśmy, chyba nie, także polecamy zabrać do wody buty do kąpieli, bo zobaczcie, tu są same kamienie i wszystkie tak naprawdę plaże tutaj na Santorini tak wyglądają. Także bez takich butów to nawet nie ma co do tej wody wchodzić. I tak udało nam się właśnie tą plażę znaleźć taką ładniejszą, bo nie ma wszędzie skał i jest tutaj płasko. Także jeszcze można sobie tak wejść w miarę, nie? Do tej wody. Raz, dwa, trzy. No to jesteś odważniejsza, bo ja chyba nie wejdę do tej wody, powiem tobie.
No jak się może to jest fajny.
A, no to spoko. Ja nie wchodzę. Chodź tu bliżej.
Hej, tu Syrenka z Mako.
<laughs> Ręka z mako. Chcesz coś powiedzieć?
Bawcie się, jedźcie na wakacje, pływajcie, cieszcie się życiem.
O.
Bye! Po powrocie z plaży udało nam się załapać na właśnie tego słynnego kebaba. Nazywa się on Togyros? Pitagyros? Coś takiego. Damy gdzieś tutaj nazwę.
Wróciliśmy z plaży i już okazało się, że jest pusto.
Tak, już nie masz takiej kolejki, trochę stolików zajętych, także próbujemy.
Jedzonko wygląda w sumie spoko. Taki gyros grecki. Witamy Państwa w kolejnym punkcie naszej wycieczki.
W tej części odcinka nasi bohaterowie wybiorą się na zamek zobaczyć zachód słońca na Santorini.
W mieście Oia. W mieście Oia, popijając sobie winko za 10 euro. <laughs> Także coś tam jeszcze z zachodu Wam pokażemy.
Tak.
Bajo. No.
Także my już sobie zajęliśmy miejsce na zamku na Santorini w mieście Oia. Czekamy sobie na zachód słońca, w plecaku mamy winko, także zapowiada się kolejny fajny wieczór.
I zobaczcie, jaki mamy widoczek. Także będziemy Wam relacjonować cały czas, tak? Także widzimy się za chwilę na przebitkach. Słuchajcie, także mamy już zachód słońca, zbliża się, ludzi jest tutaj od groma, a my sobie popijamy winko i myślę, że możemy teraz wznieść toast. Poczekaj, na tle tego słoneczka. Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca na tle miasta Oia. Także co, zdrówko?
Zdrówko!
Zdrówko. Za nas, za vlogi, za ten kanał, żeby się rozwijał. Zobaczymy, co z tego będzie. No i co, koniecznie zostawcie kciuka w górę, subskrypcję i dzwoneczek, bo w tym miejscu skończymy ten materiał. Także trzymajcie się. Cześć.
Your lips. Paulina się wczuła, piąteczka. Piąteczka. Dobrze, dobrze, dobrze.